Nie użyłem wszystkich umiejętności, trochę mnie spięło w pierwszej rundzie. Medal fajny. Kurczę, trochę rękę stłukłem, to co miałem wcześniej stłuczone, ale lekarze powiedzieli, że jest okej. No co, bardzo się spiąłem, ale chciałem każdą rundę wygrać, nie chciałem zrobić tak, że 4 wygram i 2 prześpię, ale mój kochany trener tak mnie dopingował, Łukasz Brudny, że dałem z siebie kondycyjnie naprawdę wszystko prawie, ale nawet jak przyjmowałem ciosy, to nie czułem w niego siły. Starałem się oddawać. Łukasz mówi, że parę razy go podłączyłem, ja jeszcze tak tego nie widziałem. Starałem się trafiać, może trochę za bardzo wpadałem, ale był też lewy prosty, tak więc lepiej mi się walczy z niepokonanymi niż z jakimiś journeymanami, nie? Ja wiedziałem, że muszę na niego ruszyć i go kontrować. Parę razy go obciąłem overhandem i lewym sierpem i widziałem, że już zwątpił. Próbował coś mnie bić na doły, ale ja się utwardzam. Szczękę też mam twardą, tak więc nie zrobił mi krzywdy. Jedynie co, zacząłem się bać po chyba czwartej rundzie, go trafiłem lewym sierpem i zacząłem się bać o ten palec. I zacząłem bić więcej prawego overhanda, ale adrenalina trochę była, tak więc Polska górą i jedziemy medal do Polski. Wszyscy co mówili, że jestem przereklamowany czy coś. Mam nadzieję, że utarłem ludziom nosa, bo wygrałem naprawdę z niepokonanym chłopem, nie z leszczem. Jak mi bliżej do Tysona z temu, to on na pewno Alim nie był, bo tego jaba miał słabego i na tych nogach tak se pracował, nie?